Jest na tej wystawie bardzo szczególna suknia. Suknia ślubna, która nigdy nie miała być ubrana przez żadną pannę młodą, a jednak stała się pretekstem do przewiezienia do Polski dużej ilości materiału niezbędnego do opozycyjnych akcji ulotkowych. To suknia z bardzo rozbudowanym dołem z czterech gigantycznych falban. Ma akurat taki, a nie inny kształt właśnie dlatego, że w Polsce nie można było oficjalnie pozyskać materiału, na którym można było drukować sitodruk. A to był taki podstawowy sposób drukowania ulotek. Można było całkiem niedaleko, bo za naszą zachodnią granicą, czyli w N R D, już taką tkaninę kupić. Istniały jednak granice i problem przewiezienia materiału wydawał się nie do przeskoczenia. Materiał był charakterystyczny, wiadomo było, że wiezie go, się go w jednym celu, a cel ten był obarczony e, niestety paragrafami karnymi i możliwością wylądowania w więzieniu na parę lat. W związku z tym udało się mi i mojej przyjaciółce, której projekty są tutaj również na tej wystawie, Małgosi Czackiej, wymyśleć sukienkę, która zamaskuje oczy pogranicznikom i celnikom. Zrobiłam projekt, wysłałam do Niemiec, do Berlina Wschodniego kawałek tkaniny, który był prawdziwym kawałkiem tkaniny, czyli haftem angielskim, po to, żeby ostateczny efekt jednak jakoś przypominał sukienkę, którą powiedzmy na uroczyste okazje nosimy. Po sześciu tygodniach okazało się, że suknia jest gotowa. Odbiór był obciążony pewnym dramatycznym przeżyciem, ponieważ trzeba było pojechać i ją przejąć w Berlinie. I tak też się stało, ale wydawało nam się, że będzie to tak oczywiste dla każdego człowieka na granicy, że po prostu no, nie przejedziemy jej, zostanie nam zarekwirowana. Tymczasem rozłożona na tylnym siedzeniu sukienka wzbudziła zupełnie inne emocje i jak dotarliśmy ze znajomym, z którym to przewoziliśmy na granicę od strony Niemiec Wschodnich, no to usłyszeliśmy życzenia szczęśliwego nowego życia i wjechaliśmy z nią do Polski, a tu została pocięta na wiele, wiele, wiele sit i spełniła swoją rolę.